Cześć, witam widzów.
Cześć wszystkim. Jest ze mną Bober.
Bober Grabarz.
Bober Grabarz. A propos grabania, to chodź mi pomożesz na redzie.
Sobie jaja robisz do mnie.
No nie no, zabijemy Gragasa od razu.
Trochę mi to psuje mój plan gry, że ci pomagam.
Bo chciałeś się z nim nadupcać od pierwszych poziomów, ty psychopata?
No.
Dobrze, przepraszam, no. W ogóle zobacz już, czemu tam jest czterech na bocie, bo oni mi chyba blue robili.
On zaczął z kół, on jest amatorem Gragasa.
Mówisz?
Mhm.
To z czym się zaczyna, panie coachu?
Z E.
Bo w sumie ma to sens, Bebech robi większe obrażenia niż beczka. On poszedł zwardować. Ale nie spodziewa się mnie stąd. Dobrze? Dobrze?
Jezu.
Dobra, dobra.
No to było okropne.
Dasz mi miniona?
To dlaczego miałbym ci dać miniona?
Jednego, jednego, jednego. No, ma, no mam na buta i na Medjaję, w sensie na Dark Seala.
Jezu, co za...
Okej, dobra, co ja chcę tutaj wziąć jeszcze?
Kakło.
Chyba na mida podejdę, bo na bota nie mam co wchodzić. Dobra, puść mnie tą żabą. Dobra, idę mu pomóc. Myślę, że to będzie nieziemski gang.
Psi.
Nara. A bo ty many nie masz.
To ja sobie wiesz. No.
No on ma trochę sporo H P. Może być bardzo ciężkim przeciwnikiem dla mnie.
Jest gruby, to będzie ciężki.
No ale ja na przykład jestem gruby, jestem leciutki jak piórko.
Tak. I to jest slow, slow pusha. Próbuję zrobić jakiegoś.
Masz na jakąś klatkę, coś takiego? Nie, cofnę się, cofnę się lepiej.
Mam.
Ale masz siedemdziesiąt. On się cofa tam przy okazji. No, chyba pod mukę pójdę po prostu, nie pod, nie pod ten łuk śmieszny.
To próbuję.
Oj, nie trafiłem tego. Baran.
Dobra. Jest okej, jest naprawdę okej. Szkoda, że to był ping akurat. Tak to już jest. Czy ona mnie sprawdziła w lesie? Czy to znaczy, że Kayn do mnie będzie chciał wbić? Tego nie wiem.
Nie, no nie mam many.
Widzę kąska na midzie. Ale nie wiem, czy nie chcę najpierw przeczyścić. Botlane się będzie tłukł. Ty też masz tam free fraga.
No, ale ja mogę mieć tu zaraz Kane'a, bo są mamoniaki.
<laughs> Mamoniaki. Chyba nigdy mnie to nie przestanie bawić. Kayn jest na midzie, oni w ogóle wszyscy będą tam szli. Tak mi się zdaje. Dobra, w dupie z tymi golemami. Ja muszę... Kraba? Chyba kraba. No zaraz będzie akurat. Możemy my zrobić te mamonsy.
Mm-mm. Ja nie mogę za bardzo.
No niech ci będzie.
Padnie? Nie padł, szkoda bardzo. Ja tam nie pomogę nawet, tam nie mam nic.
Spokojnie. Mogłem wcześniej zultować i możliwe, żebyśmy zabili. Wcześniej.
No teraz mogę się cofnąć jakoś.
Jak gość. Dobra, oni tu nie idą, oni są głupi jacyś.
No. Mogą trochę być.
Nie, oni są mega głupi. Naprawdę. No jak ci mam pomóc, chłopcze? Biegnę, biegnę. On jeszcze zużył E w ten sposób.
Hmm, nie udało mi się tego zabrać.
Kayn na topie. Pozdrawiam.
Kayn na topie, to my chodźmy smoka, chodźmy smoka, chodźmy smoka, chłopcze. Ty przeżyjesz, nie, nie przeżyjesz, ale masz ich. Tam polas.
W sumie to trochę głupie, że on tu przyszedł na tego topa.
Myślisz?
No dla nich głupie.
No dla niej głupie, bo nasza karma gra. Ona cały czas jest wszędzie. Nie wiem, ale za każdym razem jak widzę Gragasa w gierce, to myślę, że ty nim grasz.
Okej.
Dobra, biegnę. Nie ma. No nie no, chłopaki, no. Dobra. Aha. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. Ten on nie ma obrażenia, bo on ma zero trzy. Okej, to dużo wyjaśnia. Mam jak najwięcej tych plate'ów. Nie wiem, czy my w ogóle First Turreta nie weźmiemy. Oczywiście, że weźmiemy. Dobra, z Nashorem już się o wiele przyjemniej kliruje. Jeszcze po Red Buffa pójdę. O Jezu, jaki ty masz dojazd, oro. No ja tam nawet nie zdążę przyjść, zanim jej cokolwiek to pomoże. Ona dalej uciekała. Może i bym zdążył? No dobra, whatever. Jesteś najgroźniej, jesteś najgroźniejszą postacią w naszej drużynie. I ty myślisz, że oni cię zostawią w spokoju?
Groźniejszą?
No oczywiście, jesteś bober.
Aha.
O jacie. Pomocy, dzięki. Spoko, przeżyłem, jest git. Jeszcze raz tam podejdę. Jestem trochę głupi, to prawda. Dobra, to nie podejdę w takim razie. Dobra, chociaż papugi im podkradnę.
O, Gragas mi zostawił topa. O, jednak nie zostawił, bo jest łaszka.
No cóż.
No niestety, gdybym zdążył piąty staczek wbić. Yy, Bober, mam Kane'a chyba na sobie. Ją też możemy zabić. Jak dasz jej klatkę dobrą.
Pff, nie trafiłem.
No dobra, jeszcze jestem za słaby. Nie, ja tu nie idę nawet. Ja się cofnę chyba po Medjajkę, żeby mieć co stakować dalej, bo już mam dziewięć.
Po prostu spuszować ich tak, że to się nie odbiją.
Myślę, że to idealnie, idealnie się sprawdzi. No ale tak jak już wcześniej mówiłem, z parę dni temu mi się wydaje, że idealnie to pasuje nasze duo, bo ja mogę robić dużo na mapie, a ty po prostu robisz swoje na sidelane'ie. Dobra, idę was uratować przed tymi nikczemnymi ludźmi.
O, o nie, ja, ja muszę tu spuszować, przepraszam was.
Co za głupcy. Co za głupcy. Nie mam co tu zrobić. Głupcze jeden z drugim. Może chociaż i ona. Może, może. No nie, on na E to będzie bił. Co za cielak. No ja się w niego nie wbiję.
No i dobra.
Potrzebuję pomocy. No właśnie. Ze względu na to.
Botlane jest na topie.
Dobra, mamy to. Ja nie wiem, ja mam takiego farta w tej grze, ty sobie nie zdajesz sprawy nawet.
I Kayn też. No nie, bo nawet tam nie patrzy.
Ja przeżyłem drugi raz w sytuacji, w której po prostu nie miałem szans na przeżycie.
Muszę oddać smoka, albo mnie do mnie przyjść.
No to dobra, bo bierzesz ich. Nie przejmuj się tą aszką nawet, myślę. No, <laughs> jeszcze ten ulti. No i nie dość, że bierzesz to, no ale dobra, no umrzesz, umrzesz. Ale mamy, nie mamy smoka, bo zabrał.
On zabrał wam tego smoka, nie no, bydlaki śmierdziele.
No co mnie? Co mnie pingujesz? Nie, tu nie, zdo- nie zdążyłem dojść nawet.
No dobra, to idę na topa, na bota znaczy.
Dobry pomysł, szczerze, szczerze wyśmienity.
Ksana.
Oni pewnie...
Nie, dobrze jest.
A nie. Ty, no dobrze jest. Mamy osiem jeden Yasuo.
Amator, straszny amator. Nie wiem, on mógł się wcześniej cofnąć i po prostu uciec. Zanim miniony mu zabiłem. To ty jesteś zarobas.
No. Całkiem sporo mam już kaski uzbieranej.
Czemu ja tak przyszedłem? Dobra, ten atakan jest jakiś słabiak. Nie ma tak łatwo.
Dobra, zro- zrobimy teraz taką taktykę.
Jaką?
Puszczę ją na topa. Ona sobie pójdzie i idę do was na to. Szować.
Nie ma. To ty dziewicę chcesz zostawić.
Mhm. Albo na mida. Jeszcze obojętnie.
O, o, o.
Żeby dwie linie naraz puszować. Strona mida.
Dobra. No Twitch jest turbo mocarny, jestem potężny. Bober, bo trzy linie naraz się puszują w tym momencie.
Nie będziemy mieli jak tego zrobić.
Boję się trochę ulta od Jona. Ta, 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 ta. Dobra, ja tam biegnę.
La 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 la. La la la.
Dobra, ty się dopalisz.
Ty. Tyryryry.
<laughs> A Bober, co ty robisz?
Które kończy?
Co to za bober? Czekaj chwilę, co? Ja sobie jeszcze...
Nie.
Jednak nie. Bobera, pożegnaj się z widzami.
Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.